Rozpoczynamy najważniejszą polityczną rozmowę poranka, czyli Graffiti. Marcin Fijołek, witam Państwa serdecznie. W studiu równie serdecznie witam Przemysława Wiplera, posła Konfederacji. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mamy 18 kwietnia w kalendarzu, czyli równo miesiąc o tej porze pójdziemy do wyborów, pójdziemy do urn wyborczych. Czy wam, mówię wam jako Konfederacji, pociąg pod tytułem Druga tura nie odjechał w ciągu tych ostatnich kilku dni?
Nic nam nie odjechało, nic nie przyjechało. Myślę, że kluczowe wybory Polaków będą dokonywały się do ostatniego dnia, do ostatniego momentu tej kampanii i dużo lepiej będziemy czuli, gdzie jesteśmy. Poza tym, jak czujemy, ile osób, jakie tłumy przychodzą na wiece z Sławomirem Mentzenem, bo ta liczba osób cały czas rośnie. Dla nas mogę powiedzieć, że to jest szokujące, zaskakujące cały czas, bo ja w polityce jestem aktywny od 97 roku, więc i brałem udział w dwudziestu kilku kampaniach wyborczych, więc nigdy nie widziałem, żeby... A po pierwsze polityk był tak pracowity i odbył tyle spotkań, tak zorganizowanych. Sławomir Mentzen obiecał, że spotka się z Polakami w każdym powiecie, z każdym w 380 powiatach. W niektórych tych powiatach będzie nawet kilka spotkań, ale nie widziałem też takich tłumów. Nie, że przyjeżdżają zwożeni autokarami działacze, aktyw powiatowy, gminny, działacze organizacji bratnich i zorganizowanych typu koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne, ktoś tam jest, ma klub piłkarski, to kibiców zwiezie lokalnej drużyny. Nie ma tego, to ci ludzie sami przychodzą na nasze zaproszenie.
Nie, ja rozumiem, ta frekwencja rzeczywiście jest godna zauważenia, bo
A sondaże będą się zawsze korygowały, bo w chwili obecnej one są bardzo niskiej jakości. My to od początku powtarzaliśmy, nawet w tym okresie bardzo dynamicznych wzrostów, że sondaże polityczne w Polsce są bardzo niskiej jakości co do zasady i to wynika z powodów, powiedziałbym, systemowych i rynkowych. Zresztą sondaże w kraju, który jest dumny z najlepszych sondaży, czyli w Stanach, zawiodły wszystkich i wstrząsnęły wszystkimi.
to prawda, tak, to prawda, natomiast wie pan dobrze, jako,
I to, co dzisiaj w polityce wychodzi poza dynamikę badawczo-sondażową i uważamy, że tak czy tak te najbardziej wiarygodne, jeżeli jakiekolwiek są wiarygodne, to będą blisko naprawdę wyborów, bo sondażownie są rozliczane tylko z ostatniego sondażu przed wyborami i to wcześniej się próbuje urabiać opinię publiczną.
a nie z tego, co było 4 miesiące przed, zgoda. Natomiast jako człowiek z tym prawie 30-letnim doświadczeniem, jeśli chodzi o kampanię wyborcze, wie pan dobrze, że są takie momenty czasem zwrotne, czasem, które nadają dynamikę albo ją wyhamowują, czy nieobecność Sławomira Mentzena w Końskich. No i umówmy się, nie jakiś fenomenalny występ na tej debacie w Republice, to nie było takie wyhamowanie tej dynamiki, gdzie no tak naprawdę w pewnym momencie szliście po Nawrockiego. Wydawało się, że za chwilę będzie mijanka.
Końskie to jest moment zwrotny tej kampanii Ale moment zwrotny, ponieważ one podkopały, podcięły kampanię Rafała Trzaskowskiego i rozpoczęły problemy jego sztabu. Oni cały czas muszą się tłumaczyć z nielegalnego finansowania tego wyjazdu, z tego, i nie tylko oni, również telewizja publiczna, bo dotowanie kogoś milionami za opłacenie zorganizowania sygnału transmisyjnego, wozów transmisyjnych, udostępnienie nieodpłatne tego sygnału innym stacjom w sytuacji, gdy to jest prywatne wydarzenie jednego z kandydatów, to moim zdaniem wynika z tego, że zmieniła się koncepcja tej niby debaty, bo gdyby to była debata, w której miałby zdyskryminować Hołownię, Mentzena i kilkunastu innych kandydatów, wybrać sobie, że rzucam pomocną dłoń Nawrockiemu, bo chce się spotkać Trzaskowski z Nawrockim, bo wie to, co powiedział Mentzen kilkanaście razy w telewizji Republika, że Mentzen ma największe szanse na wygrane z Trzaskowskim w drugiej turze. To jest coś, po co była robiona ta debata. Później się okazało, że nie da się wyrzucić za burtę marszałka Hołowni, że on tam przyjedzie, wbije się i zanim na jego plecach wejdą inni kandydaci.
Czyli ten Szymon Hołownia, którego ustawialiście bardzo często w ciągu tego ostatniego półtora roku w roli pomagiera Donalda Tuska, trzeciej nogi, a nie trzeciej drogi, rozwalił Trzaskowskiemu imprezę i kampanię.
To jest trzeciej nogi, a nie trzeciej drogi. Szczerze powiem, że dzwonili do mnie sztabowcy Rafała Szymona Hołowni z pytaniem, czy będzie nasz kandydat w Końskich. Powiedziałem, że zrobimy co się da i do ostatniego momentu utrzymywaliśmy ich w niepewności. Z tego prostego powodu, że wiedzieliśmy, że to po pierwsze nam też jest nie na rękę taka jeden na jeden Nawrocki-Trzaskowski debata. I to byłoby dla nas najgorsze, a bardzo złą rzeczą byłoby, że również stoimy w peletonie albo próbujemy na siłę sforsować wejście na imprezę ustawkową dwóch kandydatów, tego, który jest liderem i tego, któremu szło słabo, więc uzyskał wsparcie i poparcie Rafała Trzaskowskiego.
Nie, no rozumiem. Dobra, to pójdźmy trochę dalej. Złożyliście, czy chcecie złożyć skargę na decyzję PKW, jeśli chodzi o finanse Konfederacji. Te zabrano pieniądze wam przez PKW.
Jeszcze nie zabrane.
Jeszcze nie zabrano, ale de facto decyzja jest, no to będzie później pewnie prawomocna albo nie.
Panie redaktorze, kilka razy to przechodziłem. Pracowaliśmy i pracujemy z najlepszymi prawnikami w tej tematyce i zazwyczaj dotychczas zawsze w takiej sytuacji wygrywaliśmy przed Sądem Najwyższym.
A może zamiast pracować z prawnikami, trzeba było pracować z księgowymi, żeby nie było tych kompromitujących wpadek, jeśli chodzi o spóźnienie, jeśli chodzi o wydatki.
Rząd ma... Nie ma żadnej... Panie redaktorze, jest bardzo wiele dezinformacji w tej sprawie. 2 dni przed upływem terminu podpisane przez biegłego rewidenta pracującego dla naszego sztabu sprawozdanie finansowe trafiło do Państwowej Komisji Wyborczej. I my w naszej skardze to podnosimy. Oni je mieli. Oni szukają kruczków prawnych, żeby partii opozycji, której kandydat ma szansę wygrać największe z Trzaskowskim w drugiej turze, zabrać pieniądze Zresztą to na nic nie wpłynie, bo my ani złotówki nie planowaliśmy już więcej dać z pieniędzy partyjnych, bo jesteśmy biedną partią w porównaniu z Platformą, z PiS-em, tymi największymi formacjami, nawet z PSL-em, który ma naprawdę duży zasób majątkowy. Jesteśmy biedną formacją jako Konfederacja. Oni myśleli, że w ten sposób nas podetną, a w ten sposób wysyłają sygnał do Polaków, że boją się i że my jesteśmy siłą konkurencyjną. I proszę mi wierzyć, sytuacja, w której dostali sprawozdanie finansowe podpisane przez biegłego rewidenta i ono przyszło do Państwowej Komisji Wyborczej 2 dni przed upływem terminu, to jest sytuacja, którą prawnicy, których opinię mamy, potwierdza, że my złożyliśmy w terminie sprawozdanie finansowe.
Okej, ale te zakwestionowane wydatki też pozostają jeszcze na stole. Między innymi tam w grę wchodził alkohol z środków kampanii.
Błagam, ja chcę widzieć, jak się wytłumaczą z 2 milionów wydanych na sygnał przez TVP na dotowanie Rafała Trzaskowskiego i oni będą dobrze i okej, a nam przez to, że 60 parę złotych w jakimś rachunku z restauracji ktoś sobie wziął piwo i że to nie było wyksięgowane, rozksięgowane. Sam fakt, że jest tego rodzaju rygoryzm, jest podstawą również do odrzucenia decyzji PKW, ponieważ przepisy w tym zakresie są niekonstytucyjne, ponieważ zabranie dwudziestu kilku milionów subwencji za 60 parę złotych na paragonie podczas kampanii wyborczej, te przepisy, panie redaktorze, my jako nasza formacja, czyli Nowa Nadzieja, zabrało PKW nam finansowanie, za każdym razem nam zabierało, za każdym razem próbowało i za każdym razem przegrywało w Sądzie Najwyższym.
No tak to działa. PSL też kiedyś tak został poszkodowany.
Problem, jaki jest teraz, że obecny rząd nie uznaje Sądu Najwyższego, więc nie wiedzą, co z tym zrobić, czy bezprawnie wstrzymać nam finansowanie w sytuacji, w której albo nie, oni nie uznają Sądu Najwyższego, to my wylądujemy do tej, do której zgodnie z ordynacją <laughs> mają trafić odwołanie.
Jednej z izb. Tak.
Oni akurat nie uznają, to jest ich problem, nie nasz, to jest ich problem z łamaniem prawa, a nie nasz problem.
To koniec końców też wasz, bo to będzie pytanie o pieniądze, czy wam wystarcza, jak pan mówi, że nie trzeba wydawać już to...
My jesteśmy zbudowani na energii pomocy Polaków i my nie idzie nam dobrze, dlatego że jesteśmy bogatą partią, bo jesteśmy bardzo biedną formacją.
A może, panie pośle, z ręką na sercu trzeba sobie powiedzieć tak, że wy w tych Końskich nie byliście. Słyszałem, że był pomysł nawet na helikopter, żeby Mentzen zdążył, ale że w końcu to upadło, bo tak naprawdę waszym celem nie jest 25 rok i maj, i czerwiec, tylko 27, że waszym celem jest ten długofalowy za 2 lata, żeby Mentzen został ministrem finansów, a może nawet i premierem.
To nieprawda. Proszę wierzyć, że my uwierzyliśmy, że ta kampania, która idzie w sposób niesamowity, w niesamowitej dynamice, biorąc pod uwagę poziom, z którego startowaliśmy, może zakończyć się wygraną Sławomira Mentzena. Pamiętam jego wspaniałą mowę do moich koleżanek i kolegów Przed konwencją w Bełchatowie na Radzie Krajowej, podczas której powiedział, że on też powoli wierzy, że to naprawdę może się wydarzyć, bo gdyby nie wierzył, to nie zaprosiłby swojej żony, swoich dzieci na konwencję i powiedział, że powinniśmy zacząć myśleć, kto będzie nowym liderem naszej formacji w momencie, gdy on trafi do Pałacu Prezydenckiego, bo będzie prezydentem wszystkich Polaków i zgodnie z piękną polską tradycją, a nie wymogami prawa, po prostu przestanie być członkiem partii politycznej Nowa Nadzieja Sławomira Mentzena.
Ale nie szczypiecie w tej kampanii Nawrockiego tak mocno, jakby wam zależało na dogonieniu go, na tym, żeby...
Więc to, bo to jest, wytłumaczę pewne abecadło, które pan redaktor zna, ale wiem, że widzowie go mogą nie znać. Jeżeli chcemy, żeby przepływali do nas wyborcy PiSu, to musimy bardziej sprawniej i efektywniej niż kandydat popierany przez PiS i jego kontrkandydata głównego atakować, z którego przepływy mamy niewielkie. Mamy, ale niewielkie. Tak samo Szymon Hołownia atakuje Sławomira Mentzena i Nawrockiego, bo się chce pożywić wyborcami Trzaskowskiego i wie, że tam może mieć przepływy.
Nie, ja w to wszystko rozumiem, ale dlaczego wyborca prawicowy czy centroprawicowy miałby w tych wyborach zagłosować na Sławomira Mentzena, a nie na Nawrockiego?
I z tych powodów my, ponieważ w drugiej turze ma większe szanse niż Karol Nawrocki, ponieważ młodzi Polacy, ci najmłodsi Polacy nie zagłosują, są tylko dwa na kilkadziesiąt, które by miały inną diagnostykę.
Różnie pokazują to sondaże.
Dzisiaj są kolejne sondaże, w których Mentzen ma 46, 47, 48% w drugiej turze i zbliża się do Rafała Trzaskowskiego, bo coraz bardziej widać, że Rafał Trzaskowski staje się może nie panią marszałek Kidawą-Błońską, która spadła do 3%, ale Bronisławem Komorowskim, że nie ma energii, nie ma dobrego kontaktu z ludźmi, że jest drętwy, nie ma pomysłu na tą kampanię, podcięła mu się ona w Końskich, a przede wszystkim coraz bardziej widać, że wybory prezydenckie będą referendum w sprawie tego, czy jesteśmy zadowoleni z rządu Donalda Tuska. Dla nas, z naszej perspektywy, te wybory to jest moment, w którym możemy powiedzieć Polakom, że trzeba skończyć dramatyczny wybór między PO a PiS-em, który mamy od 20 lat. Jeżeli nie chcecie,
Napisał pan, że to był wybór między de facto trochę jak Kazik Staszewski w jednej z piosenek, między mafią a sektą.
to jest, kiedyś mówił Rafał Ziemkiewicz i pisał, że dramat wyborcy prawicowego w Polsce i w ogóle wyborcy, których chciałby nowoczesnego państwa, to jest, że musi wybierać między wariatami a złodziejami. Po drodze okazało się, że wariaci są też złodziejami. To była oczywiście mowa o Prawu i Sprawiedliwości, a złodzieje są leniwymi złodziejami, bo to jest rząd, który nic nie robi, nie dowozi żadnych istotnych swoich obietnic. I mamy ten dramatyczny wybór, w którym obie strony koniec końców okazały się złodziejami, jedni przy okazji wariatami, a drudzy leniwymi złodziejami. To jest moment, w którym czas na zmianę i to jest Sławomir Mentzen i pokazanie odcinamy. Co kilkadziesiąt lat w kraju musi się zmienić i dosyć istotnie klasa polityczna, sposób uprawiania polityki. A najważniejsza rzecz, którą może zrobić Sławomir Mentzen w Pałacu Prezydenckim, To jest zapoczątkowanie zmiany ustrojowej, bo my potrzebujemy nowej konstytucji i poważnych zmian.
Ale wie pan dobrze, że do tego trzeba konkretnej większości w Sejmie, której nie ma.
Tylko w tym momencie, jeżeli mamy prezydenta, który jest w stanie rozmawiać z dwiema stronami, a oni z sobą nie są w stanie rozmawiać. Donald Tusk nie był w stanie rozmawiać z Lechem Kaczyńskim, skończyło się to katastrofą w Smoleńsku, śmiercią 90 paru osób, a co było zapoczątkowane przez tak zwane spory o samolot. Przez ostatnie 2 lata obecna większość rządowa w żadnej istotnej sprawie nie próbowała podjąć dialogu z panem prezydentem, a ja wiem i od pana prezydenta, i z jego, nie mówię, że będzie łatwo, ale będziemy bardzo nastawieni na to, żeby rozmawiać z obiema tymi stronami i żeby z powodów merytorycznych, z powodów ustrojowych dyskutować, na co się zgodzimy, na co nie, a nie dlatego, bo was po prostu nie lubimy i możecie na tym skorzystać politycznie.
A z prezydentem Mentzenem będzie o to łatwo? To jeszcze dwa wątki. Od jednego z widzów, od pana Michała mam pytanie. Sławomir Mentzen powiedział, że dobrze byłoby, gdyby polityka przyszłego prezydenta za bardzo nie różniła się od polityki Andrzeja Dudy. Czy to jest jakiś taki, nie jest sygnał, że to będzie po prostu kontynuacja polityki bliskiej Prawu i Sprawiedliwości?
Pod pewnymi względami trudno, żebyśmy mieli inne podejście, na przykład w kwestiach konstytucyjnych i stabilizacji systemu wymiaru sprawiedliwości niż Andrzej Duda. My na przykład nie kwestionujemy tych kilku tysięcy sędziów, których zakwestionowanie oznacza zakwestionowanie ponad 7 milionów wyroków wydanych. W wielu kwestiach, w których Andrzej Duda stabilizuje państwo i był dużo bardziej gotowy do dialogu i do rozmowy, ale nie miał partnera po stronie rządowej, my będziemy mieli takie podejście. Jesteśmy za ciągłością, jeżeli chodzi o modernizację i zwiększenie wydatków na armię, ale chcielibyśmy, żeby te wydatki były w olbrzymiej mierze jednak realizowane w Polsce, czyli dajemy pieniądze za granicę pod warunkiem, że jest offset, czyli polskie firmy mają udział w wykonywaniu tego.
A może to jest takie mrugnięcie okiem w stylu tego, co sugerował Marcin Mastalerek wczoraj w rozmowie z wydarzeniami, że do pana prezydenta ustawia się już kolejka polityków, by namawiać go co do tego, co ma robić po 25. Może chcecie zrobić jakiś większy, szerszy prawicowo-centroprawicowy deal z prezydentem w tle?
Nie mamy takich pomysłów, ale będziemy otwarci na rewolucję w polskiej polityce, gdy Sławomir Mentzen zostanie polskim prezydentem, ponieważ będziemy mieć pierwszą głowę państwa od ponad 20 lat, która nie jest ani z PO, ani z PiS-u. I czas...
A Andrzej Duda może być częścią takiej rewolucji?
Nie wiem, jakie plany ma pan prezydent Andrzej Duda. Zgodnie z moją wiedzą ma bardzo poważne pomysły na aktywność międzynarodową i że najbliższe lata, po tym jak przestanie być prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, będzie Pracował poza granicami naszego kraju.
To ostatnie pytanie, krótko chciałem zapytać o decyzję właśnie pana prezydenta o wecie dotyczącej ustawy o tak zwanej mowie nienawiści. To dobra decyzja?
Bardzo dobra decyzja. Sławomir Mentzen też powiedział, że nigdy nie podpisałby takiej umowy, takiej ustawy, która z bardzo lewicowych pozycji krytykuje i ogranicza wolność słowa i daje pretekst, by za mówienie głośno rzeczy niepoprawnych politycznie poszło się do więzienia, jak jest w iluś krajach zachodniej Europy. My chcemy wolności, wolności słowa bardzo szeroko, bardziej po amerykańsku niż po europejsku rozumianej. Jesteśmy za tym też, by znosić szereg innych ograniczeń tej wolności słowa, ponieważ uważamy, że to jest wielka, wielka wartość.
I tu stawiamy kropkę. Przemysław Wipler, poseł Konfederacji, był naszym gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.